Sezon turystyczny zaczyna nam się chyba rekordowo. Z jednej strony pieniądze z naszej strony, bo rozstrzygnięciem konkursu to drugi rok z rzędu rekordowa kwota siedemset tysięcy i czterdzieści cztery oferty dofinansowane z tego konkursu na obszar turystyki w województwie opolskim. To, co będzie się działo we współpracy z O R O T-em, za chwilę pewnie powie pan dyrektor. To, co dzieje się w enoturystyce, opowie tutaj pani prezes. Natomiast my, drodzy Państwo, ze sztampowych imprez czerwcowych o święcie województwa to pewnie pan marszałek w najbliższych dniach będzie mówił, ale tydzień później zmieniamy formułę opolskich targów turystycznych. Ta formuła w mieście Opolu nam się wyczerpała, przenosimy ją do zamków w Mosznej, korzystając no i z samej, samego magnesu, jakim jest zamek, ale też z tej frekwencji, która tam jest w tym sezonie wiosenno-letnim rekordowa. Więc w tym roku zapraszamy w drugi tydzień czerwca na targi turystyczne do Zamków Mosznej. Mamy potwierdzonych też rekordową ilość wystawców. Nie może być inaczej, jak w tym roku tem-, tematem przewodnim będzie, będą zamki i pałace. Ale co jeszcze istotne, drodzy Państwo, inwestujemy również jako Zarząd Województwa w bezpieczeństwo nas-, naszych turystów, bo, bo, bo woprowcy już są na akwenach wodnych, są finansowani przede wszystkim ze środków samorządu województwa, to są pięćdziesiąt tysięcy złotych już im przekazane i pan marszałek w tym roku przekazywał, ja dwa lata temu dwie łodzie, nowe łodzie motorowe, właściwie standardem przewyższającym często to, czym dysponuje policja, chronią naszych turystów na, na, z jednej strony na akwenie w Nysie, z drugiej strony w Turawie, więc też jesteśmy tutaj dumni z tego, że to bezpieczeństwo turystów i mieszkańców regionu jest zachowane.